Cześć, witajcie, dzisiaj będziemy grać w Bed Warsy, ale na PAINT PACKU. Jest to mój tekstur pack robiony w Paincie. Zostawcie łapkę, suba, no i co? My już widzimy się na pierwszej arenie. Dobra, jesteśmy już na pierwszej arenie. No i jak widzicie, wszystko jest tutaj robione w Paincie. Tak wygląda GUI. Oczywiście możecie to pobrać w opisie, jest to tekstur pack robiony przeze mnie. W sensie ten, jakby tekstur pack nie jest w 100% mój, ale wszystkie dodatki z Painta są moje, a jest ich naprawdę sporo. Jeżeli nie uda mi się pokazać wam wszystkiego w gierce, to pójdziemy sobie jeszcze na singla. Witam kumpla. O Jezu. Niby niebo też mogłem zmienić na paintowe, ale stwierdziłem, że to będzie średnio wyglądać. Witam kolegę. Właściwie to żegnam. Witam. Tak wygląda sklepik, mogę wam tak na szybko przejechać. Fireball, TNT refy, perły, jajca, bloki, tutaj mamy szkło, znaczy wełnę, endstone, drewno, obsydian, tutaj zbroje, narzędzia, łuki, potki i to chyba wszystko. Jeszcze tutaj wam tak, o tu macie, tak, to wygląda wszystko. No i możecie też zostawić łapeczkę i subika za poświęcenie, bo robiłem go cały dzień. Wełna jest, jak widzicie, robiona w Paincie, wszystko jest robione w Paincie. <clears throat> Skaczemy teraz sobie na kumpla zielonego. Jezu, nie udało się. Chociaż może naprawię. Chociaż to trochę za dużo powiedziane. Ci mają sojusz, czy o co tu chodzi? Tak wyglądają łóżeczka. Kupimy sobie szarpika. Odczuwalne na tym teksturpaku jest to, że masz zdecydowanie mniej FPS-ów, ponieważ wszystkie tekstury są 512x. Więc może być problem, jeżeli macie gorszego kompa. Ale przejdziemy się teraz do naszego kumpla białego, który nie wiadomo, co tutaj kombinuje. Nie no, on ma endstone. Dobra, wiesz co, mordo? No. Dobra. I gdzie jest Ender Chest? Trzeba mu ukraść wszystkie rzeczy. Ślepy ziomek? Czy ty mnie nie widzisz? A on i tak go, ten fireball go wywalił. No i tak naprawdę to nie jest on w 100% robiony w Paincie, bo jak na przykład był mieczyk, to sobie zrobiłem diamentowy i w gimpie pozmieniałem kolorki po prostu. No bo po co bym miał robić 5 razy ten sam mieczyk, tylko inny kolor. No, serio?
No! Ale mnie wykiwał. Dobra, idziemy do tego różowego mu zniszczyć łóżko. Mam nadzieję, że ten żółty nie kupi sobie żadnych mocnych rzeczy. Bloki tutaj też są pozmieniane. Nie wiem, czy już to mówiłem, chyba tak, ale link macie w opisie do tego teksturpaczka. No i też jak są to jacyś mniejsi youtuberzy, to możecie też ponagrywać sobie z tego teksturpaczka. Tak jak było z Fortnite'em. Tylko dajcie, że to jest mój. Do widzenia. To on ma tylko wełnę, to... A nie, jeszcze ma szkło. A to mu za dużo nie pomogło. Witam. A właściwie to żegnam. Fireballe też myślę, że są fajne. To jest taka minka. W defaultowym Minecrafcie też jest. Nie, mordo! Nie uciekaj mi. O, tak wygląda TNT. O Jezu. No mordo, no! Ogar się, dobra, wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na drugiej arenie. Dobra, więc jesteśmy już na kolejnej arenie. Mam Alzheimera. Pozdrawiam. Dobra, ja cię tu, kumplu, zabuduję i skoczę sobie po twojego kumpla. Dobra, i teraz dopiero, jakby to powiedzieć, możemy się bić. Do widzenia. O, widzieliście tego laga? Nie wiem, czy widzieliście, nie wiem, czy to się nagrało. Ale no to jak mówiłem, jak macie słabszego kompa, to raczej polecam wam sobie po prostu zagrać jedną gierkę, żeby go wytestować. Bo może się to skończyć wybuchem waszego komputera. Dobra, zbiorę sobie w sumie emeraldy na łuk, żeby wam pokazać, jak wygląda. I dobra, bo ty, kumplu, chyba zbytnio nie ogarniasz i ja bym to sobie chętnie wykorzystał do pokonania ciebie, wiesz? Nie, ale ten ziomek to jest jakiś Miki. Halo, ja jestem Miki. Proszę mnie tutaj nie podrabiać. Dobra, stać mnie na łuk, więc kupimy sobie go. Wygląda on w taki sposób. I chyba nie zaskoczy was, że można nim strzelać do naszych Steve'olców i Alexów. Dobra, wiesz co, możemy tradeować, mordo. Nie no. Dobra, wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na trzeciej arenie. Dobra, jesteśmy na trzeciej arenie, tak w ogóle.
Chłop idzie w górę, a ja idę w dół. No nie, muszę się od razu wywalę. Dobra, udało się. Albo też mamy drugi plan, tak zwaną ucieczkę i chyba właśnie ta on sobie idzie w drugą stronę, to ja też sobie pójdę. Oj, kumplu, chyba podziękujesz sobie. Tutaj też macie teksturę drewna, jest zmieniona. Ale to jest piękne, no nie powiecie mi, że to nie wygląda dobrze. Paint 3D. I został tylko ten ziomek z początku, więc ciekawa sytuacja. Mogę go tak ustrzelić. Do widzenia. No i też możecie wbić na Discorda i pisać swoje pomysły na filmy albo teksturpaki. Bo też mogę porobić jakieś jeszcze. Dobra, ale chyba kumpel sobie tutaj przegra. O nie, on ma tego. Powolne kopanie. Mordo. No nieciekawa sytuacja, ale chyba uda się go zabić mimo wszystko. Ponieważ ja jestem na refie. Dobra, wygraliśmy, więc co? My już jesteśmy na czwartej arenie. A no jeżeli nie widzieliście jeszcze filmiku z Fortnite'owego teksturpaka, to polecam sobie sprawdzić. Tutaj macie tego. W karcie macie linka i też macie w opisie. Może też wam się spodoba akurat. Jesteśmy na czwartej arenie. <clears throat> Mordo. Do widzenia. Ej, czemu w ogóle nie ma A nie, są partikle, coś mi się pomyliło. Jeszcze mu zwiniemy. A może nawet by się udało? Dobra, udało się. Bardzo fajnie. <clears throat> Kamikadze tak zwana mi chłop zrobił. <clears throat> Dobra, kupiłem TNT, więc teraz będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda TNT. Jest to takie fajne, śmieszne. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać. Nie! Dobra. Nie wiem, ten Kokscraft to chyba nigdy nie naprawi tych fireballi. Dobra, wiesz co? W sumie też, nie wiem, rób sobie co chcesz. TNT to trochę głupie, bo ja bardziej na nim skorzystałem niż ty. Bo ja wylądowałem na ziemi, a ciebie wypierdzieliło w kosmos. Oho, już różowy do mnie idzie. Więc sytuacja nieciekawa, ale my też sobie do niego pójdziemy. Mądre by było, jakby teraz zwojdował, ale mam nadzieję, że tego nie zrobi. W sumie to teraz już by mógł zwojdować. No właśnie, ani razu perełki nie użyłem, a jest bardzo ładna też, w sensie bardzo ładna. <laughs> Ale mam pewien plan, który chyba powinien zadziałać. Czyli jemy refa i lecimy perełką. Do widzenia, wygraliśmy, więc co? Dobra, więc co? To już by było na tyle. Zostawcie łapkę, suba, no i elo!